Dzień dobry, witam na forexyestrader kropka com. Dzisiaj jest czwartego maja i zapowiada się bardzo interesujący poranek. Jest godzina ósma zero osiem, czyli niecałą godzinę przed otwarciem giełd. Patrzę, co się tutaj dzieje z perspektywy funta. Już wychodzą jakieś informacje istotne. Później o dziesiątej trzydzieści jeszcze raz na funcie i o czternastej piętnaście, szesnastej najistotniejsze dane. O dziesiątej trzydzieści jest sporo tych informacji na funcie. Proszę zwrócić uwagę. Także one mogą wywołać, y, potężniejszy ruch. I teraz spójrzmy na wykresy, co się dzieje w związku z tym porankiem, prawda? Bo to jest ten moment. Czasami warto patrzeć na wykres, czasami nie. I patrzymy na funta. Proszę zwrócić uwagę, jaki mamy tutaj piękny pattern, tak? Pattern, który właśnie wyłamał się, czy wyłamuje się tutaj z jakiejś mikroflagi w dół, a to wszystko jest w patternie konsolidacji po uprzednim uderzeniu, y, rynku w dół. Także wprawdzie nie jest to typowo spadkowe środowisko, bo proszę zwróćcie uwagę, że trend na H cztery, wedle mojego defini-, mojej definicji trendu H cztery, to on się jeszcze nie zmienił. Ale przez to właśnie, że jest potężny spadek, konsolidacja i kolejny spadek, to jest właśnie chwilowa zmiana trendu, pod, pod być może kolejny ruch. O, tutaj są wsparcie opory, proszę zwrócić uwagę, tak, że mamy przestrzeń stu, stu trzynastu czy więcej pipsów, może nawet dwustu jedenastu, zobaczymy, jak sytuacja się rozwinie. To jest tylko pomysł, prawda? Pomysł, który może się sprawdzić już przed ósmą godziną, ale co przed ósmą jest ryzykowne, bo wspo-, przepraszam, przed dziewiątą godziną, bo przed dziewiątą jest to ryzykowne przed otwarciem giełd. Także, także zobaczymy, czy te dane o dziesiątej trzydzieści też nie będą próbowały tego rynku odwrócić, ale widzimy, że mamy do czynienia tutaj z przeceną. Także to są takie momenty, kiedy warto się zastanowić, czy po ósmej, a przed dziewiątą nie opłaca się już wejść w rynek. Żeby łapać ten ruch, proszę zwrócić uwagę, jego perspektywa jest być może, e, dwa razy taka jak tutaj ten pierwszy ruch, czyli tutaj mamy około dwustu pipów, e, i tutaj dajmy na to, o, dotąd byłaby perspektywa tego ruchu, tak? Także mamy fajną przestrzeń, z tym, że trzeba uważać, czy ten ruch nie zacznie się odwracać w którymś momencie w kierunku trendu, to jest, czy na przykład nie odbije z tych wsparć oporów, które teraz pokazuję i nagle nie wystrzeli do góry. Zawsze jest takie prawdopodobieństwo, bo trend większy jest wzrostowy, tak? Jakbyśmy nie spojrzeli, jest to instrument wzrostowy, szczególnie po tym, jak ustalił się tutaj, e, ten trójkąt rozszerzający się, wybił się do góry. No i widać tutaj, największa fala jest wzrostowa, a to jest po prostu jakaś korekta, z tym, że bardzo krótkoterminowo na day trading może być to opłacalne zagranie, może, ale nie musi, tak? Bo proszę zwrócić uwagę, czy euro jest w fazie spadkowej, żeby dobrze skorelowało tutaj? No nie. Euro jest w fazie konsolidacji i zobaczymy, czy nie będzie próbowało wybijać się górą. Natomiast tym, e, korelacje, o których wspominam na szkoleniach, e, na żywo, e, aż tak bym się nie przejmował. Jeżeli funt ma bardzo dobre właściwości spadkowe, euro też będzie albo spadał, albo będzie stał w miejscu. Nie będzie przeszkadzał temu, nawet jakby miał się troszeczkę wybijać do góry. Proszę zwrócić uwagę, że indeks też sprzyja jakiejś korekcie. Mamy tutaj jakiś nieduży czy średni ruch spadkowy, który to, no zobaczymy, czy oprze się o tych wsparciach oporach. Na razie pokazuje, że on nie ma tutaj typowych właściwości spadkowych, tak? Tak jak bardziej chwilowo, podkreślam, chwilowo na funcie widzimy to, proszę zwrócić uwagę. To dla mnie wygląda jak początek urwania się, tak? Cień w dół, nawet na H cztery i ruch, potencjalny ruch w dół, po tym jak nie utrzymał się tutaj nawet w konsolidacji tego patternu, tylko jest taka jakby flaga spadkowa na tym wykresie, a tutaj widać, że już próbuje wyrywać się w dół. Z reguły mówię, żeby poczekać do dziewiątej, zobaczyć, jak się to rozstrzygnie na giełdach. I dzisiaj też bym tak powiedział. Natomiast jeżeli ten ruch zacznie wybijać się mocniej w dół, agresywniej, czy no można po prostu obserwować bardziej czujnie ten ruch, czy nie da nam momentów, kiedy zejdzie przykładowo e, trochę niżej, cofnie się i znowu zacznie schodzić przed godziną dziewiątą. Jeżeli jest to ruch w zgodzie z trendem, e, który ostatnio się odbywa, taki trend tak jakby no, na wykresie czterogodzinnym powiedziałem, że z tego wzrostowego dużego on chwilowo zmienia się na spadkowy. Także to, to może być taki nowy wyznacznik, nowy chwilowy trend spadkowy na H cztery, który nie wiadomo jak długo będzie trwał, kilka godzin czy kilka dni. No może być to atrakcyjna sytuacja również przed dziewiątą do wejścia w rynek, prawda? Tutaj spójrzmy na wykres trzydziestominutowy, jak pięknie wygląda ten pattern na H cztery konsolidacji. Jest to bardzo piękna sprawa. Proszę uważać na fake breaki, tak? Jeżeli on zejdzie w dół, to nie jest od razu ciekawa sytuacja, bo może szybko cofnąć się do góry, tak? O tym więcej wspominam na szkoleniach, jak mamy na to czas, że fake break to jest coś, co powinno zaliczyć test. Jeżeli schodzi niżej, to przetestować to wsparcie opór i zejść jeszcze raz w dół, a wyjście do góry, no, może być bardziej interesujące na tej walucie, ale to muszą być sprzyjające okoliczności, żeby nie okazało się, że euro wybija się do góry, funt agresywnie ciągnie w dół. To nie są sprzyjające okoliczności. Środowisko na rynku wtedy jest takie nijakie bądź też średnie tego typu sytuacja. Zróbmy teraz jakiś skromny przegląd poranny instrumentów, na których coś, coś może się wydarzyć. Tutaj jest sporo ładnie wyprzedany ten instrument, jest to dolar frank, tak? Także nie jest to jakaś potencjalna, bardzo interesująca sytuacja. Przepraszam, to jest wykres H cztery. My z rana patrzymy na M trzydzieści. Czy coś tego poranka wpada nam w oko, co może się rozwinąć na przestrzeni piętnastu minut czy kilku najbliższych godzin, tak? Czyli jak szybko można zadziałać na rynku tego samego dnia, z jakiejś ciekawej perspektywy, ciekawej sytuacji. Jak widzą Państwo, dosyć szybko tutaj przewijam, nie bawię się w jakieś oceny. Bardzo piękne zejście, tak? Z flagi zresztą wyjście. Bardzo fajna sprawa. Na funcie franku ostatnimi dniami badaliśmy tutaj ten ruch do góry.
który na, to na szkoleniu jeden z panów zasugerował, że jest to wyjście do góry i mówiłem o tym, że jeżeli ten ruch wybije się ponad to wsparcie opór i dalej będzie szedł do góry, to wtedy znaczy, że ten trend się odwrócił. W innym przypadku jesteśmy dalej w trendzie spadkowym i proszę zwrócić co się, uwagę, co się stało na wykresie czterogodzinnym. Mimo mocnego ruchu do góry i odejścia od tego poziomu, jakże charakterystycznego double bottom, czyli podwójnego dna, rynek znowu skierował się i to bardzo agresywnie po dniu czy dwóch dniach w dół, tak? I teraz jest na jakim etapie? Na M trzydzieści mamy nieidealną, ale ładną sytuację flagi, tak? Także jest jakaś sytuacja, gdzie e, rynek może się skierować znowu agresywnie w dół, po to, żeby zrobić znowu agresywnie ruch w kierunku dolnym. Natomiast ruch nie jest bardzo, bardzo atrakcyjny, ponieważ tutaj widać, że ten ruch tak jakby no, stracił na swojej wartości i to jest efekt, ta flaga jest tego efektem, że drobni jacyś ludzie, ciułacze, <laughs> traderzy, yy, którzy mieli sprzedane kontrakty, pozbywają się ich, realizują ten zysk z tej fali i to ta flaga jest efektem tego. Jeżeli znowu zacznie przyspieszać, możemy mówić o dalszym ruchu spadkowym. Musielibyśmy przeanalizować sytuację, co tu po lewej stronie jeszcze potencjalnie jest do przebadania, można powiedzieć. Ale sama flaga jest na razie interesująca. To jest jeden z typowych patternów do rozgrywki, także nie będę go teraz bliżej omawiał, bo nie odczytuję tego jako idealnej sytuacji, ale może być bardzo atrakcyjna. Także spotkamy się w omówieniu przykładu transakcji, jeżeli z tego się coś rzeczywiście rozwinie. Tutaj mamy jakiś trójkąt, ale nie widzę jakiegoś głębszego zainteresowania. Moja osoba tutaj nie wykazuje tym wykresem. Tutaj też mamy jakiś charakterystyczny pattern. Zobaczmy, jak on wygląda na czterogodzinnym wykresie. No, generalnie jest tutaj ruch wzrostowy, tak? Także to jest jakiś piękny kanał, można powiedzieć. O kanałach wspominam, żeby nie traktować ich jako możliwość wejścia w rynek. Natomiast tu jest troszeczkę inna sytuacja, ponieważ od kanału tworzy się, od, od wartości jakiejś przeciążenia kanału tworzy się coś w rodzaju trójkąta, który to jakby wystrzelił agresywnie do góry, no mógłby na, nam dać jakiś ruch, ale to nie jest jeden z moich ulubionych ruchów. Mówię tylko, że jest jakaś tam charakterystyczna sytuacja do zabawy czy nauki na demo. Także jak Państwo mają czas ćwiczyć na demo i odbędzie się tutaj wybicie do góry, to proszę sobie wejść na demo transakcji z testem bądź bez, tutaj ruch do góry i e, prześledzić los tego ruchu, tak? Na ile ten ruch ma wtedy szansę wybić się do góry w zgodzie z tym kanałem, tak? Tutaj cyk, ładnie, e, agresywnie czy powoli do góry, jak to wcześniej się działo. Czy doświadczą Państwo tego, że w kanale e, ruch może się wybić do góry i znowu tutaj zaryć w dół, czy wręcz przebić tę linię kanału po to, żeby wyłamać się w ogóle z tego trendu wzrostowego i <clears throat> pikować w dół.
Takie są kanały. Elementem doświadczania właśnie jest forex, żeby uczyć się, jak prognoza naszej sytuacji może być różna od rzeczywistości, mimo to, że kilka razy tutaj ładnie się powtarzał ten sam element, to przy naszym wejściu w ruch już może być za późno, tak? Tak zwana musztarda po obiedzie, ruch, który mógłby się wykonać, ale kilka razy się już wykonał, czy sprawdził w tym samym zakresie i po prostu no, forex czy rynek jakikolwiek nie lubi po piętnaście razy powtarzać tego samego ruchu na tej samej, powiedzmy, sytuacji. Tak to wygląda. Tutaj są jakieś charakterystyczne też patterny, ale nie będę ich omawiał, bo mamy przecenę, także bardziej z, z perspektywy M trzydzieści spojrzałbym tutaj na ten wykres Silver Euro, że mamy pro-, trójkąt, który jest chwilową konsolidacją, tak? I ruch może agresywnie pociągnąć się w dół. No dzisiaj nie mam specjalnie czasu, żeby omawiać te wszystkie ruchy, ale może nastąpić tutaj dalsza, e, dalsza kontynuacja tego ruchu, tak jak tutaj z konsolidacji mieliśmy próbę wyjścia do góry agresywnie w dół. Tu może być jakaś kontynuacja, e, tego ruchu, cyk, ładne zejście w ciągu dnia, także może być to atrakcyjne. E, natomiast nie musi być, potrzeba byłaby większa, potrzebna byłaby większa analiza tego ruchu. Także na dzisiaj to by było na tyle. Trochę żałuję, że nie mam więcej czasu, żeby Państwu przekazać siłę tych patternów, czy też atrakcyjność tej sytuacji, która dzieje się aktualnie na funcie. On utrzymuje swoją wartość, nie rośnie, proszę zwrócić uwagę, spada, tak? Także ta sytuacja zaraz może się odbyć w przeciągu pół godziny, albo rynek czeka do dziewiątej godziny czy dziewiątej dziesięć, tak jak ja z reguły. Trzeba o tym pamiętać, że jak wchodzimy o wpół do dziewiątej, to czasami rynek, mimo tego, że nie jest błędem wejście o wpół do dziewiątej, tak? Ale rynek będzie czekał do pięć po dziewiątej, dziesięć, piętnaście po dziewiątej, aż rynki się otworzą, ustabilizują chwilę. Pierwszy rzut transakcji pójdzie na rynku i dopiero wtedy odbywa się ruch w zgodzie z tym trendem lub też okazuje się ruch przeciwny, tak? Dane zostały zinterpretowane w inny sposób, przeciwny. Tu mamy jakiś H P I, czyli inflacyjny indeks, jakikolwiek to jest, i on jest lekko negatywny, albo rynek może czekać na dziesiątą trzydzieści i może się okazać, że do dziesiątej trzydzieści nie wykona tego ruchu w dół. Ale tak czy siak myślę, że przed dziesiątą trzydzieści jest duże prawdopodobieństwo, że ten ruch może się odbyć. Duże to znaczy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent, tak? Może siedemdziesiąt pięć procent, czyli jest to dosyć duży współczynnik już jak na ocenę transakcji z mojej subiektywnej strony. Także zachęcam do obserwacji nauki, niekoniecznie zachęcam do wejścia w rynek, zachęcam do kliknięcia na demo, tak? Proszę sobie sprzedać dwa kontrakty i obserwować, kiedy byśmy we-, wyszli z rynku i pierwszym kontraktem, a kiedy drugim, tak? Czy gdzie byśmy ustalili stop loss. No o tym więcej mówi się na szkoleniach, jak jest na to czas. E, aktualnie odbywa się Czy rozpoczęła się pełna edycja szkolenia full trading, tak, czyli szkolenie od A do Z, pokrywające day trading, jeżeli jest ktoś zainteresowany. Na niektóre moduły tego szkolenia dołączam również klientów do niektórych godzin poszczególnych zajęć, które trwają po trzy godziny, takie krótkie cykle. Także zapraszam serdecznie, dziękuję za uwagę, pozdrawiam.